To jest procent, czy co to jest?
Granat, ej, chować się!
Siemaneczko, ziomeczki.
Życzę sobie, żebyś tam wrócił.
Co ty robisz?
Co?
Wypierdalaj.
Ja jestem twoim panem, a ty spełniasz mi trzy życzenia.
Co?
Jajco, pomyśl przez chwilę.
Dobra, czego sobie życzysz?
Dla siebie nic nie chcę, dzięki. Nie jestem samolubem, ale mam trzy życzenia dla siebie.
Czy tobie czasem sufit na łeb się nie spadł?
Odpierdol się.
Zemdliło mnie.
Wypowiedz życzenie, a dżin je spełni.
Jakoś ci nie ufam.
Chciałbym mieć złoty klarnet.
5 minutes later.
A niech mnie pławica pławi koników.
To jest amelinowe!
Chciałbym mieć...
6 zer.
Co?
On wam namiesza w głowie, namiesza wam głowa.
Nie widzisz, że ja tu pracuję?
Ry, u, chy, ani.
Będziecie mieli schizofrenię. Będziecie schizofrenii.
Wypierdzielać mi stąd, proszę pana!
Chciałbym wypłacić
2 złote. Czy wyglądam, jakby mój brzuszek był niezadowolony?
Kurwa. A niech mnie w kostkę.
Ale mam kasy.
Daj no jeszcze.
$1000.
Ile kurwa?
Teraz ja go biorę.
And his name is John C.
Kurwa, jestem najlepszy.
Panie, pan jesteś kurde menda, panie, pan jesteś...
Zamknij się, nic się nie odzywaj w ogóle.
Nowego kirdapa.
Argentyński kaktus.
Będzie mój!
Ożeż ty, kurwa, dziadu jeden ty.
Pan patrzy!
Guziec.
To moja tłusta świnka.
A teraz daj mi tę butelkę!
Pocałuj mnie w dupę.
Co?
Nie rozumiecie? Nie wolno się kłócić.
A można, jak najbardziej.
W ogóle to się zamknij, bo ciebie tam nie ma.
To jak zdecydujemy, do kogo idzie teraz dżin?
Bardzo prosto. Zagramy w łatwą grę.
Minecrafta.
Objaśniam zasady. Na kogo wskaże zakręcona butelka?
Ten całuje!
Proszę ze mną nie rozmawiać, proszę się nie odzywać.
Grzesiu, co ty robisz?
All around me are Familiar faces.
No to siu!
Hej, hop, siaba, daba, oraj pole na traktory, hej, hop, siaba, daba.
Wskaż mnie, wskaż mnie.
Wygrałem, wygrałem!
Spierdalaj.
No dobra, abra i kadabra.
Co się stanęło?
Co? Chciałeś zniszczyć moją kochaną lampkę?
A kto to przyszedł? Pan Maruda, niszczyciel dobrej zabawy, pogromca uśmiechów dzieci.
Czemu ten olbrzym trzyma moją butelkę?
Czemu moja butelka trzyma olbrzyma? Oddawaj! Co?